Dlaczego backendowcy to leniuchy? Bo ciągle robią REST. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiejszy odcinek będzie trochę bardziej taki tutorialowy, ponieważ na podstawie doświadczeń i eksperymentów, które ostatnio robiłem, zakochałem się w serverlessie. Jeśli jeszcze nie wiecie, czym jest serverless, to zaraz Wam to wyjaśnię, a ci, co wiedzą, to mogą się spokojnie przetransportować do minuty, którą teraz pokazuję na ekranie i po prostu możecie zacząć tutorial. A więc dla tych, którzy nie do końca wiedzą, czym jest serverless i słyszą to po raz pierwszy, to tak w super skrócie chciałem Wam powiedzieć, na czym to polega. Generalnie zawsze było tak, że jeśli byliśmy frontendowcem i chcieliśmy zrobić coś po stronie serwera, no to potrzebowaliśmy backendowca. Albo ewentualnie mogliśmy się tych backendowych technik nauczyć sami, natomiast zajmowało to dość sporo czasu. Teraz jest tak, że co prawda, żeby robić coś po stronie serwera, nadal musimy znać jakieś technologie backendowe, ale to wszystko, co dotyczyło serwera, czyli konfiguracja tego całego środowiska, tworzenie tak naprawdę takiego wielkiego monolitu backendowego, przestało być koniecznością, jeśli chcemy zrobić coś naprawdę prostego, ponieważ pojawiło się właśnie coś takiego jak serverless, czyli takie serwerowe funkcje, które możemy sobie zawiesić na przykład na AWS-ie, albo na Google Cloudzie, albo na Azure. Na Azure, Azure. Jak to się... Był taki odcinek na hejterach. Azure. Nie wiem, kurwa. Wiecie na czym. W każdym razie na dowolnej z tych platform zajmujących się po prostu chmurą. I ta funkcja pozwala nam właśnie na odpalanie kodu specyficznego dla serwerów, ale kryje się ona pod jakimś takim jednym endpointem i dzięki temu nie musimy się od początku do końca uczyć, jak tworzyć jakiś backend. Wystarczy, że znamy na przykład JavaScript i podstawy Node'a i na przykład mamy po prostu jakieś API do zintegrowania właśnie po stronie serwera, tworzymy sobie taką funkcję, zawieszamy ją pod konkretnym endpointem, uderzamy do niej ze strony frontendu i właściwie mamy nasz mini backend zrobiony. A z takimi funkcjami można zrobić naprawdę dużo. Ja na przykład stosuję je do wysyłania maili przez mój formularz kontaktowy na stronie, do integracji z taką platformą mailingową, gdzie zbieram właśnie bazę e-maili, do właśnie też tworzenia kampanii marketingowych, mailowych i generalnie do tego wszystkiego, co związanego gdzieś tam z mailami. Ale możemy też na przykład robić, nie wiem, checkout w e-commerce właśnie za pomocą serverlessa. Chyba Sarah Drasner nawet robiła o tym tutorial na CSS Tricks, także odsyłam. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak stworzyć prostą funkcję w Google Cloud Platform, a dokładniej mówiąc w Firebase. Nie musimy zakładać konta na GCP, wystarczy, że będziemy mieć konto na Firebase. Tam ta rejestracja jest mimo wszystko nieco prostsza. Dla osób, które wiedzą, jak to wszystko działa, no to tak zdaję sobie sprawę, że to jest jakby jedno i to samo i to się łączy ze sobą. Projekty w GCP są też projektami w Firebase. Swoją drogą uczę się teraz właśnie na certyfikat do GCP, dlatego się tak mądruję, ale Mimo wszystko ten setup właśnie Firebase'owy jest troszkę prostszy, od niego sobie zaczniemy. Pokażę Wam, jak stworzyć prostą, serverlessową funkcję w Firebase'ie. Dobra, dla tych, co pominęli wstęp, to jeszcze takie małe uzupełnienie wiedzy na wszelki wypadek. Serverless to jest takie podejście, w którym serwer mamy stawiany poprzez właśnie prowajdera chmury, czyli tak naprawdę nie musimy się tym serwerem sami zajmować. My tylko tworzymy kod, który na tym serwerze jest odpalany jako taka mini instancja, która dowolnie może się skalować odpowiednio do tego, jak ją skonfigurujemy. A przy okazji mamy takie podobne może do tego, co było kiedyś w telefonach, czyli takie powiedzmy naliczanie sekundowe. Płacimy za to, ile czasu wykonywana była dana funkcja. Oczywiście w tych darmowych pakietach jest tego czasu dość sporo do wykorzystania, więc to nie jest tak, że bulimy od razu, nie martwcie się. Tutaj to, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku, absolutnie nic was nie będzie kosztować. No ale trzeba o tym pamiętać, że jak nam się wyskaluje mocno projekt, to trzeba się z kosztami liczyć. Dlatego warto, jeśli będziecie to wykorzystywać gdzieś bardziej tak komercyjnie, pamiętać o tym, żeby utworzyć sobie po prostu budżety w Google Cloud Platform, żeby nie skasowało was na przykład 40 tysięcy dolarów nagle. Oczywiście to jest jakiś skrajny przypadek, ale zdarzały się tego typu rzeczy. Ostatnio chyba w Argentynie coś takiego było. Nieważne. Zaczynamy z Firebase'em. Dlaczego z Firebase'em, a nie z AWS-em? Ponieważ uważam, że Firebase jest po prostu dużo bardziej przyjemny dla deweloperów, dużo łatwiej się z niego korzysta, aniżeli z AWS-a. Jak ktoś widział moje live'y dotyczące tworzenia strony internetowej, gdzie robiłem sobie właśnie lambdę na AWS-ie, to wiedział, jak bardzo musiałem się z tym pałować i jakie to było nieprzyjemne. Google Firebase jest naprawdę o niebo ciekawsze, fajniejsze, ładniej stworzone i po prostu dla mnie jako dewelopera jest przyjemniejszym narzędziem. Oczywiście nie ma co tutaj wartościować, są ludzie, którzy wolą AWS-a, nic mi do tego, ja wolę Firebase'a, też mnie proszę nie osądzać. <laughs> Zaczynamy. Odpalamy sobie konsolę w Firebase. Jeśli macie konto w Google, no to po prostu wystarczy, że się zalogujecie. Jeśli nie macie konta na Google, no to musicie je sobie założyć. Ono jest oczywiście darmowe. Wchodzicie na console.firebase.google.com i widzicie taki ekran. Pierwsze, co robimy, to Create a Project. Odpalamy sobie projekcik. Nazwę go sobie Roman Serverless. Wywalę te analyticsy, nie będzie mi to potrzebne. Czekam, aż się projekt stworzy, to może potrwać chwilkę. Jeśli Wam się nie stworzy projekt, to spróbujcie zresetować przeglądarkę. Ja kiedyś miałem taki problem, więc może coś takiego się wydarzyć. Po utworzeniu projektu zostaniemy o tym oczywiście poinformowani. Przechodzimy sobie do tego projektu i mamy tutaj całą konsolę. Zachęcam Was do przejrzenia sobie wszystkiego, co tutaj mamy. Mamy nawet ML-Kit, czyli rzeczy do machine learningu, mamy hosting aplikacji, mamy storage do jakichś tam plików, które możemy sobie wrzucać, mamy nawet rzeczy do autentykacji. Nie ma takiego słowa w języku polskim, wiem o tym. Uwierzytelniania, to jest to piękne słowo po polsku. I mamy też bazy danych. Bazy danych mamy dwie. Jeśli chcielibyście wykorzystać, to tak na szybko tylko powiem, że mamy właśnie Firebase i tak zwany Real-Time Database. Real-Time Database to jest ta pierwsza baza, która była na Firebase kiedyś. Ona jest trochę prostsza, natomiast Cloud Firestore A, nie Firebase, tylko Firestore, sorry, zawsze mi się myli. Firestore jest nieco bardziej skomplikowany, ma trochę więcej opcji, nie ma co tutaj wartościować, każda baza jest do czegoś innego, także jeśli chcecie sobie potestować, to oczywiście zachęcam. Niektórzy kochają to API Firebase'owe, zarówno dla Real-Time Database, jak dla Firestore'a. Niektórzy nienawidzą tych API, no kto co woli. Ja jestem gdzieś pomiędzy, nie jestem wielkim fanem, ale nie jest też to najgorzej. Nas interesuje dzisiaj functions, to tutaj przechodzimy i pierwsze, co chcemy zrobić, to oczywiście stworzyć sobie jakąś funkcję, którą będziemy właśnie odpalać za pomocą takiego narzędzia, które mam tutaj. To się nazywa Insomnia. To jest trochę podobne do Postmana. Jeśli ktoś korzystał z Postmana, no to Insomnia działa praktycznie tak samo. Ma trochę ładniejszy interfejs moim zdaniem, dlatego z niej właśnie będę korzystał. Dla tych, co nie wiedzą, czym jest Postman i czym jest Insomnia, to jest po prostu narzędzie, które pozwala nam wysyłać zapytania do na przykład jakichś backendów, właśnie do serverlessowych funkcji. Generalnie pozwala nam się komunikować za pomocą endpointów z jakimś API. I to właśnie chcemy dzisiaj zrobić. To będzie taki dość ciekawy odcinek, bo nie napiszę tutaj ani jednego fragmentu kodu frontendowego. Będzie wszystko albo na backendzie, albo właśnie w Insomni. Także zaczynamy. Pierwsze, co chcemy zrobić, to oczywiście zacząć. Zobaczymy, co my tutaj musimy zrobić. Musimy zainstalować sobie Firebase Tools w naszym terminalu. I od tego też zaczniemy. Dobra, po zainstalowaniu Firebase Tools przechodzimy dalej i to, co musimy zrobić, to zainicjować sobie funkcję. Robimy to przy pomocy komendy Firebase init, ale zanim wykorzystamy Firebase init, to musimy najpierw się zalogować, wykorzystując Firebase login i logujemy się za pomocą tego konta, które stworzyliśmy. To jest super, że po prostu robimy to w przeglądarce. Po tym, jak się zalogowaliśmy, możemy sobie wrócić do naszego terminala i będziemy widzieć komunikat, że zostaliśmy poprawnie zalogowani. Więc teraz tworzymy sobie Firebase init, wybieramy sobie tutaj functions, wybieramy istniejący projekt, ponieważ już stworzyliśmy projekt w naszej konsoli Firebase'owej. Mam tutaj tylko jeden projekt, Roman Serverless, wybieram go. Ja do mojej funkcji użyję JavaScriptu, jeśli znacie TypeScript, to oczywiście śmiało możecie korzystać. Ja na razie się go uczę, nie jestem jeszcze tutaj jakby kompetentny, żeby kogokolwiek uczyć, jak pisać w TypeScripcie, więc nie chcę się za to brać. Wybieram JavaScript. W tej chwili nie będę wykorzystywał ESLinta, ponieważ funkcja, którą będę tworzył, będzie bardzo prosta i chcę zainstalować wszystkie dependencje, które są potrzebne do stworzenia tej funkcji oczywiście. Dobra, zainicjowaliśmy sobie funkcję Firebase'ową. Teraz sprawdzimy. Faktycznie mamy tutaj functions folder, a w nim mamy normalnie index.js, node modules i package.json. Jeśli teraz sobie odpalę to w edytorze kodu, to mogę sobie przystąpić do tworzenia mojej funkcji. Pierwsze, co zrobimy, to taką super prostą funkcję, która będzie wysyłać nam hello from Firebase.
Może dodam tutaj Roman. Jeśli ten kod jest Wam zupełnie obcy, to zaraz sobie to wszystko wytłumaczymy, tylko najpierw wydeployujmy. Najpierw zróbmy depa, później będziemy się martwić. Żeby wydepować tę funkcję, którą mamy tutaj, musimy być w folderze, gdzie jest Firebase JSON i folder functions i piszemy po prostu Firebase deploy. Czekamy chwilę. I w moim przypadku po minucie i 54 sekundach dostaliśmy tutaj dwa linki. Pierwszy jest do konsoli, w której możemy sobie podglądać, co się wydarzyło. I widzimy, że faktycznie mamy tutaj wydepowaną funkcję Hello World. Możemy sobie wyświetlić jej logi. W tej chwili nie będzie tutaj nic, no bo się po prostu jeszcze nic nie wydarzyło. Tak, mamy jakieś tylko tutaj dwa małe logi pewnie związane ze stworzeniem tej funkcji. Natomiast drugi link, który nas interesuje, to jest właśnie ten endpoint serverlessowy, do którego możemy uderzyć, żeby dostać odpowiedź Hello Roman from Firebase. Jak sobie wpiszemy to tutaj, wybierzemy get, to po naciśnięciu send zobaczymy Hello Roman from Firebase. I tym sposobem stworzyliśmy swoją pierwszą funkcję serverlessową, więc teraz zróbmy z niej jakiś pożytek. Jak sobie zobaczymy, co my tutaj mamy, to tak, pierwsza rzecz, która nam się rzuca w oczy, to jest Hello World i to jest nazwa naszej funkcji. To, co mamy tutaj, to jest po prostu API związane z Firebase Functions. Dzięki temu mamy dostęp właśnie do tego, że jeśli funkcja dostaje request, to możemy wykonać jakąś funkcję nodową. Jeśli ktokolwiek z Was korzystał z Node'a, to nie muszę tego tłumaczyć, ale dla osób, które nie korzystały z Node'a, muszę wyjaśnić, że Node tworzy zawsze przy requestach dwa obiekty, które są argumentami w tej funkcji, którą sobie tutaj tworzymy. Pierwszy to request, a drugi to response. I pod tymi hasłami tworzą się dodatkowe metody, informacje, które możemy wykorzystać właśnie podczas obsługi tego requesta. Jedną z takich rzeczy jest na przykład właśnie metoda send, która jest dołączona do obiektu response. Obiekt response ma oczywiście dużo więcej rzeczy, które możemy tutaj dodać, ale send jest jedną z nich i send polega na tym, że jeśli mamy taką metodę wpisaną tutaj w ciało naszej funkcji, to ona kończy jakby resolwowanie tego requestu, rozwiązywanie tego zapytania. O, tak po polsku może to nazwię. Można ją traktować trochę jako taki return właśnie z tego requestu. I zaraz się tutaj trochę pobawimy tą funkcją, natomiast zanim to zrobimy, to jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, no bo oczywiście nie chcemy za każdym razem depować, kiedy będziemy dokonywać jakiejś tutaj zmiany, żeby coś sprawdzić. Możemy Firebase'owe funkcje odpalać lokalnie za pomocą tak zwanych emulatorów i robimy to w bardzo prosty sposób, po prostu wpisujemy Firebase emulators start, możemy dodać only functions Wtedy, jeśli mamy więcej produktów, które chcemy emulować albo które możemy emulować, to wskazujemy ten, który tylko chcemy emulować. W tym przypadku są to funkcje. I jak widzicie, mamy tutaj komunikat, że możemy sobie uderzyć teraz do tej funkcji, która jest na localhoście na porcie 5001. Więc jeśli wpiszę tutaj ten adres, to dostaniemy dokładnie taką samą odpowiedź jak wtedy z tego serwera. Więc pierwsze, co możemy zrobić, to na przykład zmienić nazwę naszej funkcji. Załóżmy, że chcemy ją nazwać store checkout. I będziemy sobie tutaj tworzyć taką symulację checkoutowania się z jakiegoś e-commerce'u. To znaczy, że będziemy dostawać zawartość koszyka do naszej funkcji i na przykład będziemy liczyć, ile to wszystko będzie kosztować i będziemy zwracać całkowity koszt naszego koszyka. Oczywiście w rzeczywistości mogłoby to być spięte jeszcze z jakimś API właśnie do płatności na przykład. No generalnie opcji tu jest mnóstwo. Dzisiaj zajmujemy się absolutnie podstawami tego, jak stworzyć sobie taką funkcję, a nie jak robić checkout z e-commerce'u, więc nie musimy tego robić. Więc pierwsze, co chcę Wam pokazać, to co znajduje się w requestie. A właściwie będziemy tutaj z tego requestu potrzebować tylko tak zwane body, czyli to, co faktycznie za pomocą metody post będziemy wysyłać do naszego endpointa i tam będą się znajdować wszystkie właściwości, które będziemy chcieli sobie zawrzeć. Więc pokażę Wam na przykładzie, jak to działa. Załóżmy, tutaj oczywiście zmienił nam się endpoint, musimy go sobie teraz zmienić. Wchodzimy do Insomni. OK, dostajemy dwusetkę. Załóżmy, że zmieniamy sobie właśnie metodę na post, tutaj z tego dropdowna po lewej stronie i tworzymy JSONa, w którym na przykład zrobimy coś takiego jak data i data będzie tablicą. W tej tablicy będziemy mieć obiekt z imieniem, może jeszcze jeden. Pamiętajcie, że w JSONie wszystko musi mieć dwa cudzysłowy. Dobra, i taki request jak wyślemy sobie do naszego endpointa, to oczywiście nic się nie stanie, ale jeśli stworzymy sobie tutaj console loga, w którym wpiszemy request body data, czyli body jakby trzyma właśnie to, co się wysłało w requestie, a data to już jest ten obiekt, który my stworzyliśmy wewnątrz JSONa. I w tym momencie, jeśli wyślemy sobie jeszcze raz ten request, przejdziemy do naszej konsoli, to faktycznie zobaczymy, że mamy tutaj dwa obiekty. Ale jeśli zrobilibyśmy coś takiego, bo widzimy, że data jest tutaj tablicą, więc jeśli zrobimy sobie map i wylogujemy sobie item name, Wyślemy tego requesta jeszcze raz. To zobaczymy, że mamy Roman i Jania. Więc faktycznie mamy z punktu widzenia tutaj naszej funkcji serverlessowej wjazd do tego, co znajduje się w requestie. I to jest super przydatne. I teraz, jeśli czujecie się na siłach, żeby samodzielnie spróbować stworzyć sobie taką funkcję, która dostaje w requestie koszyk zakupowy, podlicza jego sumę i na przykład wysyła tutaj jako obiekt total cost sumę tego koszyka, to śmiało zatrzymajcie sobie to wideo i spróbujcie zrobić to sami. Na pewno nauczycie się tego dużo lepiej, jeśli po prostu będziecie sami próbować. Natomiast jeśli chcecie, żeby zrobić to ze mną, no to teraz startujemy. Pierwsze, co sobie zrobimy, to zamokujemy sobie tutaj koszyk zakupowy. Ok, i mamy tutaj cztery elementy, każdy ma swoją cenę i to mógłby być właśnie taki na przykład, to byłaby taka data, która jest wysyłana z jakiegoś formularza na przykład, albo właśnie z koszyka zakupowego, czyli moglibyśmy to po prostu w takiej formie z frontendu wysyłać. Zresztą zawsze tak wysyłamy, jeśli integrowaliście się kiedyś z API, no to właśnie tak to wygląda. I teraz wysyłam ten koszyk na mój serwer. Mogę sobie najpierw podejrzeć, co znajduje się właśnie w itemie. Mogę tutaj użyć destrukturyzacji nawet, żeby nie mieć item item. Jeszcze raz. Wysyłam zapytanie na serwer. Mamy tutaj faktycznie earphones, phone, laptop i charger. W zwrotce dostaję na razie sumę, no bo to jest zamokowane. I teraz możemy stworzyć sobie po prostu consta total cost, który będzie używał nie mapa, a reduce'a, dzięki czemu będziemy mogli dodać wszystkie ceny z naszej tablicy do jednej wartości. Na końcu dajemy tutaj inicjalną wartość naszego koszyka, czyli 0. Jako pierwszą wartość w reduce zawsze podajemy tak zwany akumulator. Tutaj to będzie, nazwijmy to na przykład total, a drugim parametrem będzie nasz item, który podajemy tutaj do tej tablicy. I teraz to, co chcemy robić przy każdej iteracji, to po prostu total zwiększać o item price. I teraz jeśli zwrócimy sobie w data total cost, możemy też zredukować ten zapis do czegoś takiego, to będzie dokładnie to samo. A, tutaj jeszcze nie zrobiłem return. To teraz jeśli wyślemy nasz koszyk, to dostaniemy naszą wartość tutaj. Wartość całego naszego koszyka. I tym sposobem stworzyliśmy bardzo prostą funkcję, która informuje nas o jakby tym, na ile zrobiliśmy zakupy. Oczywiście moglibyśmy to zrobić na froncie, tutaj nie chodzi o to, co my tutaj robimy w tym endpoincie, tylko co możemy z tym zrobić, bo możemy na przykład właśnie przejąć wszystkie itemy, które dostaliśmy w koszyku i wysłać je na przykład do jakiegoś innego API, możemy to jakoś zintegrować. Chcę Wam tylko pokazać, jak łatwe jest tutaj manipulowanie jakimikolwiek danymi. Mamy dostęp po prostu do JavaScriptu, co jest super, bo już przecież umiemy JavaScript, więc wystarczy zrozumieć chociaż podstawy tego, jak działa request i response i jesteśmy na dobrej drodze, żeby zacząć robić tutaj ciekawe rzeczy. Więc jedyną rzeczą, która nam pozostaje teraz, to Firebase deploy. Zaczekamy teraz na to, aż nasza funkcja się załaduje. Tutaj nas pyta, czy chcemy usunąć tę poprzednią funkcję. Mówimy, że tak, ponieważ już z niej nie będziemy korzystać. I tutaj widzę, że u mnie ten cykl się zatrzymał, więc może zrobię go po prostu jeszcze raz. Teraz już nie ma tej funkcji Hello World, więc ten deployment powinien pójść tak jak za pierwszym razem. Tutaj taka mała ciekawostka, korzystamy z Node'a 8, ale na Google Cloud Functions możemy już korzystać z Node'a 10. Ja tutaj akurat tego nie robiłem, żeby zachować jakby łatwość tego tutoriala, natomiast możecie sobie przeczytać w dokumentacji Google Cloud Firebase właśnie, jak zamontować tutaj dziesiątkę, a nie ósemkę. Dobra, dostaliśmy info, że nasza funkcja została wydepowana. Wejdziemy sobie teraz do naszych funkcji tutaj. Możemy skopiować sobie ten link, który tutaj dostaliśmy, przejść do naszej Insomni i sprawdzić, czy te dane, które wysyłamy już teraz bezpośrednio do internetu, a nie na localhost, czy również działają. Uwaga! Również działają. Jak zmienię teraz na przykład tutaj na 1132, 555, 129, to nasza funkcja działa szybciutko i dostajemy odpowiednie dane, także wszystko działa jak należy. Ja tutaj chciałem jeszcze tylko się usprawiedliwić. Nie jestem Node developerem. Jeśli ogląda mnie jakiś Node developer, to uprzedzam, że mogłem tutaj doprowadzić do jakichś zbytnich uproszczeń. Może powiedziałem coś nie do końca tak, jak powinno się mówić. Nie wiem, dopiero się tego Node'a uczę. Natomiast ten tutorial jest absolutnie dla osób, które nigdy tego nie robiły, chciałyby spróbować i chciałem pokazać, że to jest naprawdę łatwe. Zobaczcie, że no niewiele tutaj tak naprawdę zrobiliśmy. Żeby skonfigurować to wszystko, poszło właściwie jak po maśle. Całość, którą chcecie robić, robicie wewnątrz tej funkcji i nic więcej Wam do szczęścia nie jest potrzebne. Jeśli chcecie jakieś paczki z NPM-a sobie dodać, to oczywiście możecie je tutaj doinstalować, one będą wtedy w Node Modules i będą działać jak złoto, więc nic, tylko z tego korzystać. Serdecznie Wam polecam Google Cloud Functions, czy też po prostu Firebase w tym wypadku. Dobra, i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, do czego Wy wykorzystacie te funkcje serverlessowe. To jest niesamowite, że w rękach frontendowców jest coraz więcej narzędzi, które umożliwiają nam na przesuwanie tej granicy właśnie w kierunku full stacka. Niekoniecznie od razu musimy zajmować się bazami danych, stawianiem monolitycznych wielkich backendów. Możemy to robić trochę tak W inny sposób. Chris Coyier właśnie z CSS Tricks też polecam, ma fajny wykład o tym, jak frontendowcy gromadzą wokół siebie trochę więcej tej mocy wynikającej z tego, że po prostu mamy do dyspozycji coraz fajniejsze, coraz ciekawsze narzędzia. Jeszcze takie małe ogłoszenie. Za tydzień we wtorek w końcu będzie miała miejsce premiera mojego trzeciego kursu o Reactie, nazwany Magia Reacta, kurs zaawansowany. Kurs ukaże się na platformie EduWeb, natomiast o 20 właśnie 10 września zapraszam na live tutaj na kanale. Będę odpowiadał na pytania dotyczące tego kursu. Także jeśli jesteście ciekawi, co ja tam w ogóle zrobiłem, mogę Wam o tym poopowiadać, co dokładnie możecie znaleźć w moim kursie. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, to śmiało będziecie mogli ze mną po prostu pogadać na live'ie. Więc serdecznie Was zapraszam, 10 września, godzina 20 tutaj na YouTubie. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na razie. Nagrywasz mnie?
No.
A ja tu pozuję.